Cześć, witają się z wami czytacz.
I czytaczowa.
W dzisiejszym podcaście porozmawiamy o bibliotekach.
I o tym, czy nie są już czasami przeżytkiem.
No właśnie, bo świat się zmienia, idzie naprzód, technologia się rozwija, smartfony opanowały świat, a my nadal korzystamy, no właśnie, korzystamy czy nie korzystamy z usług świadczonych przez biblioteki.
No nie wiem. Za każdym razem, jak pojawiam się w bibliotece, jest to naprawdę rzadko. Zazwyczaj jest jedna osoba, dwie, a najczęściej chyba w ogóle nie ma nikogo.
Mhm.
<laughs>
No, ale oczywiście mówimy o osobach poza obsługą.
No mówię o poza obsługą, no to wiadomo, no.
<laughs> Nie, ale prawda jest taka, no faktycznie świat się zmienił. Z jednej strony mówi się, że książka jest bardzo droga, więc powinno generować to zapotrzebowanie na lekturę, czerpanie z tej możliwości w tańszy sposób, a biblioteka jest darmowa na ogół, prawda?
No jest darmowa, tylko największym chyba minusem bibliotek jest to, że nigdy nie mają nowości. A przynajmniej zazwyczaj nie mają nowości.
No tak, listy kolejki do danej książki, zwłaszcza jeżeli to jest jakiś hit, bestseller, nieraz potrafiły sięgać kilku miesięcy. Ja pamiętam jako dzieciak takie sytuacje, chodziłem do biblioteki, a dzień dobry, czy jest Harry Potter? O, jest, jest, no ale słuchaj, tutaj zeszyt, wpisz się, patrzę, no dobrze, mamo, kup mi. <laughs>
No, co prawda ja nie miałam nigdy takiej sytuacji, bo ja nie chodziłam do biblioteki po prostu. Chyba że trzeba było do szkoły lekturę wypożyczyć, której akurat nie miałam. Więc ja nawet nie znam tego, że czekało się w kolejce na cokolwiek.
Ale dlaczego nie chodziłaś do biblioteki?
Bo ja nie czytałam książek, po prostu. Nie lubiłam czytać. Ja uważałam czytanie za przymus szkoły i nie widziałam w tym żadnej rozrywki dla siebie.
I ty... A widzisz, to się potem zmieniło, bo to chciałbym tylko nadmienić, że to ty mnie przywiodłaś na ojczyznę łono, <laughs> przenoś moją duszę utęsknioną i zaciągnęłaś mnie po prostu do biblioteki.
Tak. No bo stwierdziłam, że poczytałabym coś, nudziłam się.
Aha, dobrze to o mnie świadczy.
I no nie, Jezus, wiesz o co chodzi, już tutaj <laughs> nie sprawiaj, żebym poczuła się jakoś, nie wiem, jakaś wyrodnażona.
<laughs>
Chociaż wtedy, no narzeczona.
Wtedy narzeczona. Mhm.
<clears throat> Tak. I zgubiłam wątek przez ciebie.
No tak, nudziłaś się i wyciągnęłaś mnie do biblioteki.
Tak. Bo no szkoda było pieniędzy na książki. No tym bardziej, tak jak mówiłeś na początku, one nie są wcale tanie. Nie każdy może sobie pozwolić, żeby od razu sobie iść, wyciągnąć 40 zł, czy tam nawet więcej czasami i kupić książkę po prostu. A jeszcze żeby kupić taką, która na pewno nam się spodoba, to już w ogóle jest sztuka.
No tak, jeżeli chodzi o filmy, możemy obejrzeć zwiastun. Jeżeli chodzi o książkę, przynajmniej kiedyś nie było możliwości, żeby przeczytać jakiś próbny rozdział. A zresztą próbne rozdziały, no podobnie jak zwiastuny, mogą być łudzące. Ale to chyba Andrzej Sapkowski powiedział chyba, mam nadzieję, że się teraz nie pomyliłem, najwyżej wytkniecie mi błąd w komentarzach, że książka powinna kosztować tyle, ile flaszka, żeby człowiek miał realny wybór.
Ale flaszka jakiej pojemności? Bo są od tych małych małpek. No wiesz, po te wielkie dwulitrowe.
No nie, no ja myślę, że pół litra, taka standardowa Butelka wódki, tak?
No to nie wiem, ile kosztuje.
No powiedzmy 20 zł.
No 20, no to by była dobra cena książki. No.
Owszem, to byłaby dobra cena, ale no właśnie, biblioteki. Cały czas zmierzamy do tego tematu. My jako dzieciaki rzadko chodziliśmy do biblioteki. Mnie w gruncie rzeczy odrzucało to, że albo nie było tego, co mnie interesuje, były same starocie, albo byłem wyganiany z działów ksiąg zakazanych. To pamiętam jak dziś.
O, czyli dla dorosłych.
Tak, poszedłem do biblioteki, w tej bibliotece, mojej pierwszej bibliotece miejskiej, do której zapisywałem się po prostu z wypiekami na mojej malutkiej, pulchnej buziuni. Zapisałem się i tam były dwa pomieszczenia oddzielne, bo to było na korytarzu bloku mieszkalnego i w jednym mieściła się filia dla dzieci, w drugiej dla dorosłych. I pamiętam, ja miałem wtedy, nie wiem, może z 9-10 lat, przypadkiem pomyliłem się, bo jeszcze byłem nowym użytkownikiem biblioteki, wszedłem do filii dla dorosłych i zostałem po prostu wypędzony. Tak.
No, bo jeszcze byś coś na
Pani nakrzyczała na mnie. Autentycznie pani bibliotekarka na mnie nakrzyczała.
No bo jeszcze byś coś na okładce, coś zbereźnego zobaczył, albo jakąś rozlaną krew, wiesz, przy kryminale jakimś.
Chciałbym tylko dodać, że to były jeszcze te czasy, kiedy okładki <laughs> zastawiało się tymi dziwnymi jakimiś papierami.
<laughs>
Jakieś takie papiery struktury niefoliowane, tylko po prostu na okładce potem było markerem na tym dziwnym czymś, czym <laughs> obtoczono tę okładkę, był pisany tytuł.
Aha, czyli nie były foliowane. Zazwyczaj chyba był to szary papier.
W moim przypadku to były jakieś struktury, nie? Jakieś takie ala kamyczki, jakaś taka tapeta jakby. Tak.
Ty, no właśnie tapeta, bo ja pamiętam, że u mnie w szkolnej bibliotece były książki owijane w tapetę, dosłownie w tapetę.
No.
Dziwne to było.
Ale to było dobre rozwiązanie. Nigdy nie oceniałaś książki po okładce.
No coś w tym jest, nie?
<laughs>
Ale <laughs> no to chyba nie było zbyt przyjemne dotykać, mieć w rękach tapety. Jeszcze takiej karbowanej. Fu.
Ale pamiętam też sytuację, która mnie zraziła w bibliotece właśnie jako dzieciak i to też było na początku. Ja czytałem książki, ale no powiedzmy to sobie szczerze, nie zapamiętywałem jakoś dużo w tamtym czasie z książek. Tymczasem oddawałem jakąś książkę i pani postanowiła mnie przeegzaminować ze znajomości treści.
Co?
Tak. To były nowe szaty cesarza i zaczęła mnie tak maglować, że ja się po prostu zestresowałem, poczułem się jak w szkole i skończyłem jak głupek, który tej książki w ogóle nie przeczytał, mimo że ją przeczytałem, a czułem się po prostu jak skończony idiota, bo tak mnie pytała, no i stres mnie zjadł.
Jezus.
Także można powiedzieć trauma do bibliotek od początku życia, ale to nie znaczy oczywiście, że biblioteki są złe, bo jako dorosły człowiek jeżdżę po bibliotekach, jestem czasami zapraszany, żeby zrobić jakieś prelekcje, spotkać się z młodzieżą i gdzieś tam popromować czytelnictwo. I widzę, że na całe szczęście już się wiele rzeczy w bibliotekach zmieniło i liczę na to, że to po prostu moja biblioteka była jednym z takich niechlubnych wyjątków na mapie Polski, która raczej odrzucała niż zachęcała. No ale zasadniczy temat. Czy biblioteka to jest w dzisiejszych czasach przeżytek?
Mamy Legimi, mamy Empik Go, dostęp do wszystkich nowości za opłatę abonamentową.
Ciężko. Mamy Legimi. Prawie do wszystkich.
No prawie do wszystkich, ale do olbrzymiej ilości. Na pewno więcej tych książek jest niż w bibliotece, nie musimy na nie czekać, możemy czytać, kiedy chcemy.
Tak. Tak i zawsze są nowości.
Tak, nie musimy wychodzić z domu.
Ciężko stwierdzić, czy biblioteki to przeżytek, bo są tacy, którzy nie lubią czytać na czytnikach, nie lubią czytać na telefonie, na komputerze, bo i tacy są. Więc biblioteka dla nich jest w sumie idealnym miejscem, prawda?
No, niby tak, ale z drugiej strony wydaje mi się, że to jest jednak domena może jeszcze naszego pokolenia, gdzie jeszcze gdzieś ten wybór między książką papierową a czytnikiem ma znaczenie, pokolenia naszych rodziców, dziadków, ale z drugiej strony następne pokolenie to jest pokolenie, które od dziecka wychowuje się na ekranach. Smartfon, siedzi z nosem w smartfonie, więc czysto teoretycznie, ja nie chcę się wypowiadać jako ta grupa, ale wydaje mi się, że czysto teoretycznie to jest naturalna kolej rzeczy, że książki również będą czytali w formie elektronicznej.
No coś w tym jest, ale z drugiej strony zawsze za to Legimi czy tam Empik Go musisz płacić.
Tak.
Tak czy siak, no to nie są duże pieniądze, patrząc na to, ile książek możemy przeczytać w danym miesiącu, powiedzmy, ale to jednak zawsze są pieniądze, no niektórych niektórzy nie chcą dać. I wolą po prostu albo nie czytać, albo iść do biblioteki, tak przynajmniej się wydaje.
Mnie się wydaje, że troszkę te czasy, kiedy nie chcę dać pieniędzy, nie, bo nie, już troszkę minęły, bo pamiętam, jak wchodziło do Polski pay-per-view w przypadku gal KSW, MMA w sporty walki. Pamiętam pierwszy odzew, to było straszne, po prostu straszne zaprzeczenie tej idei. Ludzie bulwersowali się, że to jak to płacić za coś, co w telewizji do tej pory było za darmo, mieć telewizję i jeszcze płacić za coś dodatkowo. Zauważ, od tego czasu pay-per-view może jeszcze nie zakotwiczyło się jakoś szczególnie w Polsce, ale jest już czymś normalnym. Dalej pay-per-view można powiedzieć, że praktykowane jest w postaci tych wszystkich serwisów streamingowych. Netflix, HBO Go, Player. To wszystko polega na tym, że płacisz za nieograniczony niemalże dostęp do treści, które ciebie interesują. To samo jest w grach PlayStation Plus, czy wersja na Microsoftu dla Xboxa. I teraz wreszcie to weszło również w temacie książek. Empik Go, Legimi. No, czy to nie jest taka naturalna kolej rzeczy, że my jednak już się przyzwyczailiśmy do tego, że płaci się?
No nie wiem. <laughs> Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, bo ja nie mam z tym problemu. Tak samo opłacamy i Legimi, opłacamy Spotify i w sumie nie przeszkadza mi, nawet zapominam, że to robimy. Więc no, nie wiem. Ciężkie pytanie mi zadajesz.
No bo spójrz na to, płacisz przykładowo te 30-40 zł, masz dostęp do gigantycznej biblioteki.
Albo możesz kupić jedną książkę. Książkę, która nie wiadomo, czy ci się spodoba, czy ci się nie spodoba.
No tak.
To samo do biblioteki niby prosto. Nawet jeżeli miałabyś w bibliotece wszystkie nowości, pójdziesz, wypożyczysz tę książkę, nie spodoba ci się, musisz się pofatygować, iść z powrotem. A jednak ludzie leniwymi bestiami są. No dobrze, mówię na własnym przykładzie.
Nie, ale to jest prawda. Wydaje mi się, że nasz naród jest coraz bardziej leniwy. Woli wszystko dostać pod nos, niż się pofatygować samemu.
No lubimy po prostu wygodne życie, dlatego moje pytanie o to, czy biblioteka jeszcze ma jakikolwiek sens, zwłaszcza że widzimy statystyki czytelnictwa, że to czytelnictwo spada albo przynajmniej nie rośnie, że coraz mniej ludzi czyta. No raczej nie sprzyjają dalszemu istnieniu bibliotek, a jednak te biblioteki dalej funkcjonują, modernizowane, zmieniane, rozbudowywane. Teraz biblioteka między tym, co jest teraz, a tym, co było 20 lat temu, kiedy zostałem wypędzony z filii dla dorosłych, to jest już zupełnie inna bajka w wielu przypadkach. Wchodzę do bibliotek, czasami jeżdżę do tych bibliotek i to są biblioteki, w których nie ma koronkowych firanek, nie ma wazoników. No, odeszliśmy od wystroju PRL-u. Nie ma tapety na książce, nie ma tapety na książce.
No nie wszędzie.
Nie wszędzie, to też fakt. To też fakt. Jako dorośli ludzie spotkaliśmy się z jednym przypadkiem, gdzie też w bibliotece zostaliśmy potraktowani bardzo, bardzo z góry.
No tak. <laughs>
<laughs> W temacie książek, które czytamy, bo to też czasami bibliotekarz to powinien być otwarta osoba, która doradzi, która zrozumie, a czasami tak, a my mieliśmy też takie nieszczęście w jednej z bibliotek w pobliżu naszego miejsca zamieszkania, gdzie zostaliśmy bardzo mocno skrytykowani za książki, które czytamy.
Która nie krytykuje przede wszystkim. Tak, no.
I to był nasz ostatni raz w tej bibliotece chyba. Wręcz.
Chyba tak. Chodziło o Harry'ego Pottera mianowicie. <laughs>
Tak, i ta pani, pamiętam, pani bibliotekarka, ona do domu nam dostarczyła te papiery, czy jak to było tam?
Nie, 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 nie. Umówiliśmy się na spotkanie z nią, <clears throat> bo chcieliśmy zorganizować coś związanego z Harrym Potterem w bibliotece.
Ach, tak. Dla młodzieży, tak, tak.
I <clears throat> pani nas zaprosiła, po czym chyba z godzinę spędziliśmy tam, słuchając jej wywodu na temat tego, jaki Harry Potter jest zły. Nawet nam jakieś skany, ksero nam zrobiła z jakiejś gazetki, gdzie Harry był właśnie oczerniany i porównywany do opowieści z Narnii. I takie nam, no, tak nam nawykładała, że o Jezu.
No wykład. Że dorośli ludzie, a takie głupoty czytają i w ogóle.
Żeśmy się zastanowili, co za kobietą jest J.K. Rowling, że no...
No, jak to ona określiła, że to jest trybik, ale też, kurczę, czy ona nie użyła słowa Franca, że to jest jakaś taka coś, tak, jakieś chamskie słowo, że to jest złośliwa Franca, która nas wciąga w sidła szatana.
Trybik. Że on... Tak, jakieś takie chamskie słowo było, no.
No mniejsza o tym. No.
Zresztą sama sobie przeczyła, bo najpierw mówiła, że to jest Francja, która właśnie tutaj ten nas oczarowuje, a potem, że jest po prostu tylko trybikiem w machinie reklamy i tak dalej.
To podkreśla tylko tyle, że bibliotekę, podobnie jak wszystkie inne instytucje, wszystkie inne miejsca, tworzą ludzie.
No niestety.
Czasami mamy szczęście trafić na odpowiednich ludzi. Ja na przykład jeżdżąc teraz po Polsce jestem częściej zachwycony tym, co widzę i tym, co słyszę, niż przerażony. I to mnie cieszy. Może gdybym 20 lat temu miał taką szansę, też bym podszedł inaczej, ale ja też nie jestem typem człowieka czytającego książki z biblioteki. Ty wiesz dlaczego.
No właśnie. Tak, wiem dlaczego.
Ja na własnym przykładzie mogę powiedzieć, że nie chodzę do biblioteki właśnie z tego względu, że tam nigdy nie ma nic, co mnie interesuje. Bo ja jestem osobą wybredną. Ja muszę najpierw pół dnia spędzić, wertując sobie chociażby ofertę Legimi, popatrzeć, co oni tam mają, co może mnie zainteresować i tak dalej. A w bibliotece, Boże, musiałabym tam spędzić nie dość, że dużo więcej czasu, bo każdą książkę musiałabym wziąć do ręki. Powiedzmy, przeczytać ten opis z tyłu, to też by trwało, a zazwyczaj no to już nieraz tam spędziłam sporo czasu i nic nie znalazłam dla siebie, więc dla mnie to po prostu marnotrawienie wolnego czasu.
No ja nie czytam książek z biblioteki, ponieważ ja mam taki uraz higieniczny. No, ja w ogóle mam awersję do używanych książek, bo się zawsze zastanawiam, kto tę książkę trzymał w rękach, co z nią robił, co w tej książce znajdę albo czego nie znajdę. Pomijając już fakty, że Drakulę przeczytałem niecałe, liczącego sobie niecałe 200 stron, by teraz się dowiedzieć, że on miał ponad 400 stron. A coś mi tak właśnie nie grało, coś ta książka dziwnie wyglądała, ale myślałem, że tylko 10 stron tam brakuje, które potem w internecie gdzieś tam znalazłem i doczytałem, ale wychodzi na to, że jednak więcej tych stron brakowało. No ale już aspekty higieniczne. Druga sprawa, do bibliotek kiedyś można było iść, przynajmniej ja tak powiem z perspektywy dawnego pokolenia, dawnego mnie, żeby też zapytać się pani bibliotekarki, co by mi poleciła, że taką i taką książkę lubię, czy to i to. I pani bibliotekarka to powinna być taka osoba, która doradzi. Aczkolwiek no, też nie oczekujmy, że ktoś będzie miał wiedzę o wszystkich książkach, jakie wychodzą.
No to jest niemożliwe.
Teraz te funkcje zastępuje nam internet. Z jednej strony booktube, z drugiej strony lubimy czytać, czy wszelkie inne serwisy, czy influencerzy, osoby, które wypowiadają się na temat książek. To nam zastępuje panią bibliotekarkę z jej poleceniami.
No jednak lepiej zapytać kilkuset osób niż jednej osoby, bo jest większa szansa, że spośród tych kilkuset osób ktoś nam odpowie na nasze pytanie. Albo wiesz, przynajmniej znajdziemy osobę, której gust czytelniczy jest podobny do naszego, aniżeli pytać jednej osoby i polegać na niej.
Mhm.
Bo ona też jest człowiekiem, nie jest w stanie znać całego asortymentu swojej biblioteki.
Owszem. I tak drążymy, drążymy i wychodzi, ja tak dochodzę do wniosku z tego, że biblioteki nie mają już racji bytu, że to jest przeżytek, a jednocześnie bardzo nie chcę się z tym tematem zgodzić, bo jednak jeżdżę do bibliotek, spotykam się z młodzieżą, z ludźmi. Czasami są to grupy na siłę wyciągnięte ze szkoły, gdzie na pytanie, czy ktoś z was czyta książki, ani jedna ręka do góry nie wędruje. I wtedy stoję jak ten głupek przez godzinę, próbuję w jakiś sposób załapać ten kontakt, co się kończy z reguły wejściem w temat gry o Wiedźminie i czy wiecie, że Wiedźmin to jest książka. To jeszcze było przed serialem, bo teraz wszyscy wiedzą, że to była książka. Ale też takie chwyty, można powiedzieć, gdzieś tam popkulturowe staram się stosować, co nie zawsze jest dobre, nie zawsze przynosi skutek. I też no, ściąganie kogoś na siłę do biblioteki uważam, że jest głupie, bo to tylko generalizuje to poczucie, że to jest przymus. Czytanie przymus, biblioteka przymus. Grunt, że wolny od lekcji, ale zawsze przymus.
Więc teraz pytanie, dlaczego jeszcze biblioteki nie upadły? I wydaje mi się, wiesz jaka jest odpowiedź?
Mhm.
Że biblioteka przestała pełnić funkcję tylko biblioteki. Jest organizatorem różnych imprez, spotkań z autorami Nieraz pełni funkcję nawet kawiarenki internetowej.
Tak. I to właśnie chciałem do tego dojść, a ty mnie tak sprytnie ubiegłaś, bo kiedy już tak idziemy takimi negatywami, to chciałem właśnie dojść do takiego światełka w tunelu, że biblioteka stała się niejako, przynajmniej niektóre biblioteki, w których miałem przyjemność być, stały się takimi centrami lokalnej kultury, gdzie można przyjść, spotkać się, wziąć udział w jakichś warsztatach, w jakichś spotkaniach, w konferencjach, prelekcjach czy spotkaniach autorskich, ale też świetne inicjatywy bibliotek, jak na przykład Noc Bibliotek.
Tak.
To jest naprawdę coś, co ma szansę może w jakiś sposób skłonić tego młodego człowieka, zwłaszcza młodego, bo starego nikt nie skłoni do czytania. Ja uważam, że czym skorupka za młodo nasiąknie, tym na starość trąci. Nie każdy ma szczęście trafić na taką wspaniałą kobietę, na jaką ja miałem szczęście trafić, która wyciągnęła mnie do biblioteki.
Och, ale słodzi.
No ale taka jest prawda, nie byłoby strefy czytacza, nie byłoby niczego, gdybyś ty wtedy nie znudziła się moim towarzystwem i nie wyciągnęła mnie do biblioteki.
No taka jest prawda, ale też zupełnie byłoby inaczej, gdybyśmy poszli do tej biblioteki, wypożyczyli książki, które by nam zupełnie do gustu nie przypadły.
<laughs> No, ja muszę powiedzieć, że mnie nie przypadły do gustu te książki, które wypożyczyłem wówczas.
A co ty wtedy wypożyczyłeś, pamiętasz?
Lśnienie i bardzo mnie odrzuciło, bo wtedy jeszcze byłem bardzo wybredny i bardzo wrażliwy, bardzo mnie odrzuciło przekleństwo na pierwszej stronie, słowo na K. I powiedziałem, ja nie czytam książek po to, żeby obcować z rynsztokową kulturą, tylko po to, by obcować z wyższą kulturą. Tak, taki wtedy byłem wybredny, taki snobek. Nie czytający, ale już snobek.
No to poszłeś na całość.
<laughs>
Osoba nieczytająca poszła po Lśnienie, żeby zacząć czytać. No to taki hardcore trochę.
No, wiesz, pomyślałem King, horror, horrory lubię, poza tym co, głupszy przy tobie będę, wiesz, musiałem pokazać, że też czytam, tak?
Ja sobie wybrałam coś lekkiego. Pamiętam, że to było chyba Jestem klonem. O jakimś tam klonowaniu genetycznym.
Mhm. Nory Roberts też pamiętam.
Nory Roberts. Tak, Nory Roberts, bo ja lubiłam bardzo romanse Nory Roberts, a do dzisiaj nie mogę znaleźć właśnie tej książki, którą wtedy właśnie wypożyczyłam, mi się spodobała, bo za dużo tego napiszę.
<laughs>
I jeszcze wypożyczyłam Wyznania chińskiej kurtyzany, które też w ogóle nie wpisują się totalnie w mój gust czytelniczy, a jednak tak mnie urzekły, że jakoś tak zaczęłam właśnie tam częściej chodzić.
Mhm.
Te dwa trafione tytuły, trzy i jakoś tak się mi zaczęło.
A potem przeszło to do tego, że zaczęliśmy szukać jakichś informacji o książkach w internecie.
Tak.
Trafiliśmy na wydawców, na zapowiedzi książkowe. Potem nasz pierwszy niechlubny recenzencki projekt powstał, ale nie wspominajmy o nim, bo to było dawno nieprawda i to wstyd po prostu niemożebny, żeby nie powiedzieć niebotyczny.
<laughs> Niebotyczne.
<laughs> Tak. Ale faktycznie no, nas biblioteka w taki czy inny sposób skierowała na taką drogę, że zostaliśmy youtuberami książkowymi.
Tak, więc to możemy powiedzieć, zawdzięczamy bibliotece.
Tak. No ale no, ja właśnie się bardzo, bardzo zastanawiam i bardzo mnie ciekawi, jak to pokolenie po nas, to pokolenie wychowane w kulturze typowo obrazkowej, smartfonowej, elektronicznej. Ja, broń Boże, tego nie krytykuję, bo sam byłem wychowywany w kulturze już konsol, komputerów, internetu, więc to już była zupełnie inna sprawa. Ale jestem ciekaw, co się stanie, kiedy zabraknie tych pokoleń, które zdają się być tymi najwierniejszymi użytkownikami bibliotek. Ludzie starsi, dojrzali.
No, ciężko, ciężko stwierdzić. A to wydaje mi się, że to już jakoś tak za niedługo, 10-20 lat i już może być koniec.
Miliony inwestowane, a to może niechlubna przyszłość, oby do tego nie doszło, aby biblioteki znalazły swoją niszę i swoją działalność, swoją drogę do życia, oby znalazły ten tlen w swoich działaniach i mogły funkcjonować dalej, rozwijając się oczywiście, bo ten rozwój jest bardzo potrzebny w dzisiejszym świecie. Bez rozwoju nic się nie rozwinie. No tak, bez rozwoju nic się nie rozwinie, ależ to było elokwentne. Tak, co się nie rozwinie, to zginie, <clears throat> mówiąc wprost. <laughs> Bardzo nas ciekawi, jakie jest wasze zdanie w temacie, także macie możliwość, podzielcie się swoją opinią, czy biblioteka to już przeżytek, a jeżeli nie, to co sprawia, że chętnie wracacie do bibliotek?
O ile wracacie.
My tymczasem żegnam się z wami. Do usłyszenia.
Cześć.